Święty Jan Paweł II powiedział kiedyś o modlitwie różańcowej tak. Przedziwna w swej prostocie i zarazem głębi. Oto bowiem na kanwie słów pozdrowienia anielskiego przesuwają się przed oczy naszej duszy główne momenty z życia Jezusa Chrystusa. Więc rozważanie różańcowe to właśnie kontemplacja Syna Bożego. Patrzymy na Jego życie wcielone w osobie Jezusa z Nazaretu. Stało się to możliwe dzięki zgodzie Maryi. Bóg mógł przyjąć ludzkie ciało, stać się człowiekiem. A więc kolejną osobą, na którą patrzymy obok Jezusa, to Maryja. Przychodzi mi też na myśl, że kiedy ktoś jest dla nas drogi, ważny, a więc dzięki niemu nasze życie nabiera radości, smaku, koloru, po prostu sensu. Gdy jesteśmy szczęśliwi, w potocznej mowie często zwracamy się do niego królu mój, czy moja królowo. Można by powiedzieć, że zanim ona została wzięta do nieba i ukoronowana, była już na ziemi dla Jezusa królową, która za łaską Bożą dała mu wszystko, by ukształtował się najpiękniejszy z synów ludzkich. Więc prośmy, Królowo Różańca Świętego, módl się za nami.
Królowo rodzin. W litanii loretańskiej aż 13 razy zwracamy się do Maryi jako do królowej. W święto Świętej Rodziny z Nazaretu 31 grudnia 1995 roku Stolica Apostolska z polecenia papieża Jana Pawła II wprowadziła do litanii loretańskiej nowe wezwanie Regina Familiae, co przetłumaczono na polski Królowo Rodzin. W uzasadnieniu podano, że w związku z Międzynarodowym Rokiem Rodziny napływały do Stolicy Apostolskiej prośby, aby wierni mogli w litanii wzywać Maryję jako królową i opiekunkę chrześcijańskich rodzin. Papież Jan Paweł II w liście do kobiet z 29 czerwca 1995 roku uzasadnia sens wprowadzenia wezwania Królowa Rodzin. Mówi, że królowanie Maryi jest służeniem. To służenie jest królowaniem. Maryja, stawszy się całkowitym darem dla swojego Syna, staje się darem dla synów i córek całego rodzaju ludzkiego. Budząc najgłębsze zaufanie każdego, kto pragnie być prowadzony przez nią po trudach życia ziemskiego do ostatecznego celu.
Przyjęcie królowania Maryi, jej miłości do rodziny każdego z nas, bierze się z zapatrzenia w ukrzyżowanego Chrystusa, zapatrzenia jej i naszego. Kiedy w naszych rodzinach coś się dzieje, kiedy ktoś cierpi, gdy brakuje jedności albo zrozumienia, kiedy kogoś dotyka duchowa lub fizyczna śmierć, pierwszorzędną sprawą jest zwrócenie spojrzenia na ukrzyżowanego Chrystusa. On przyjął w swojej męce każdą trudną, każdą rozpaczliwie trudną sytuację, która może dotyka teraz którąś z naszych rodzin. Mamy wpatrywać się w krzyż i usłyszeć słowa Jezusa. Oto Syn Twój, a także oto Matka Twoja. Z Jego woli Maryja przyjmuje nas, a my ją. Razem z nią stajemy wobec krzyża, który wcale nie znika. Maryja jednak rozpoczyna już swe królowanie. Uczy nas wzajemnie siebie przyjmować. Skoro ona przyjmuje każdego z nas, każdego z naszych bliskich, to i nasze wzajemne przyjmowanie się z całym ciężarem słabości i grzechu każdego z nas dokonuje się już w jej ramionach. Prawda o tym, co trudne w każdym z nas i w naszych rodzinach, jest ogarnięta jej miłością. A gdzie rośnie miłość, tam gaśnie lęk. Nie trzeba się już lękać także tego, co trudne. Maryja uczy nas czystego spojrzenia na siebie nawzajem, takiego, które widzi prawdziwie, ale też pozwala przyjąć siebie nawzajem w miłości. Na weselu w Kanie mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Zróbcie wszystko to, co powie wam Jezus. A czego oczekuje Jezus? Wtedy w Kanie mówił: napełnijcie stągwie wodą. To jakby chciał powiedzieć dziś: zróbcie dla waszej rodziny tak wiele, jak potraficie. Wzajemny szacunek, odpuszczenie wzajemnych win i urazów. Trud wychowania dzieci, uczenie ich mądrej wolności. Podejmijcie to wszystko, co leży w waszej mocy. I okaże się, że ten rodzinny trud jest przemieniony miłością. Podobnie jak okazało się, że stągwie aż po brzegi napełnione wodą były pełne wina.
Obecnie rodzina przeżywa potężny kryzys. Maryja, która sama jest matką i żoną, pomaga rodzinie. Zna trud codziennego życia, dbania o byt, o jedność, zrozumienie. Zna strach związany z przyszłością. Ona pragnie, by rodziny wróciły do Boga, Twórcy rodzin. Pragnie, by rodziny wspólnie się modliły. Czeka, by pomóc małżonkom w układaniu dobrych relacji. Królowo rodzin, w tym trudnym dla rodzin czasie pokazuj, że miłość między ludźmi jest możliwa. Że rodzina nie jest źródłem patologii, ale miejscem niezbędnym do pełnego rozwoju człowieka. Naucz nas, w jaki sposób w rodzinie kochać i być kochanym. Pomagaj nam zakładać i pielęgnować zdrowe i kochające się rodziny.